Prowadzi Rafał Bryndal.
Witam w programie Taniec z Bryndalem. Moim gościem jest Halina Młynkowa. Jak taniec, to od razu zespół Olza, tak?
<laughs> Tak, witam wszystkich.
Tak, kiedyś zaczynałaś w takim zespole pieśni tańca Olza.
Tak zaczynałam i powiem szczerze, że chyba w przyszłym roku znowu sobie zatańczę. Strasznie bym chciała, ponieważ jest uroczyste, po prostu jubileusz uroczysty i zbierają wszystkich tych, którzy gdzieś tam kiedyś po drodze tańczyli. I chyba się spotkamy wielopokoleniowo i z tego co wiem, to właśnie mam śpiewać i tańczyć żywiecki taniec.
To wzruszająca chwila. Bo ty tam ile lat tańczyłaś?
Bardzo wzruszające i strasznie bym chciała. Całe liceum.
Całe liceum.
Całe liceum, tak, 4 lata. To tyle, w zasadzie tyle to mniej więcej trwa.
Tańczyłaś czy śpiewałaś więcej?
Śpiewałam i tańczyłam. Marzyłam o tym, żeby tam więcej śpiewać, ale <laughs> więcej tańczyłam.
Mhm. Ale z tego, co kiedyś rozmawialiśmy, to twoi rodzice chyba raczej tak sceptycznie do tych twoich artystycznych występów podchodzili, tak?
Od zawsze, tak. Jak zobaczyli, że już się tam, ja bardzo szybko tam się załapałam, tak dość jakby już intensywnie, że w te tańce weszłam, miałam wtedy 14-15 lat jakoś, no to się zaczęły wyjazdy.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo wyjazdów, a mój tata bardzo dobrze znał ten zespół, bo tam bardzo często z nimi imprezował, więc chyba trochę się zaczął bać o mnie. <laughs>
A, po prostu z doświadczeń swoich.
Tak, dokładnie. Ale zresztą pamiętam, że on mi nawet powiedział kiedyś, że nie będziesz jeździć coś tam, a ja mówię, to co wy tam robiliście, skoro mi zabraniasz? I wtedy czekałam, że dostanę w twarz, bo chyba przesadziłam. I on tylko wziął oddech, powiedział, dobrze, tańcz. <laughs>
Tak, no, tam się zwykle na okrągło tańczy i śpiewa, nie?
No ależ oczywiście.
I się robi balety.
Balety się robi, dokładnie. Balety są podstawą.
No, na tym polega zespół tańca, pieśni i tańca.
Oczywiście. Dokładnie.
I twoja etnografia, którą studiowałaś w Krakowie, też wynikała z tego.
Nie, to też wynikało trochę z przypadku, ponieważ ja chciałam iść na muzykę, moi rodzice byli wtedy też przeciwni. I ja mówię, dobra, pójdę gdzie chcecie w ogóle. To tata mówi, wiesz, bo otwierają teraz taki właśnie kierunek etnografii w Cieszynie, bo chcieli mnie mieć pod ręką. To fajnie by było i pan profesor Kadłubiec tam właśnie otwiera jako chyba dyrektor, taki wieloletni przyjaciel mojego taty. No ale kiedy poszłam na egzamin, to cichcem poprosiłam, czy mogłabym być w Krakowie, bo jakby...
No tak, no bo jak się studiuje, to trzeba być trochę odosobniony od rodziców.
<laughs> No właśnie. Dokładnie, więc dostałam się do Krakowa. Natomiast potem się okazało, że ten kierunek jest genialny, że studia są fantastyczne, że profesorowie, doktorzy, magistrzy, którzy prowadzili zajęcia z nami, że to wspaniali ludzie i absolutnie nie chciałam się zmieniać tego kierunku. To fantastyczny czas, fantastyczne studia i jeden z najpiękniejszych wspomnień w moim życiu.
No i jakoś tak podążyłaś tą drogą, bo cały czas mówisz, że śpiewasz muzykę etniczną.
Tak, ja myślę, że chyba to jest mi pisane, mam wrażenie, ponieważ Ja nie dążyłam do tego, tylko zespół Bratanki po prostu przypadkowo. Oni zaproponowali mi współpracę i jak jechaliśmy na pierwszą próbę i powiedział mi o tym Janusz, że to taka muzyka folkowa, to myślę, nie, znowu. <laughs> Ja już wtedy byłam w szkole jazzowej i jakieś gdzieś tam moje zainteresowania i moje plany muzyczne szły inną drogą. A tu jednak gdzieś cały czas ta muzyka etno i ten folk, i ten folklor po prostu mi towarzyszył, więc widocznie po prostu jest mi ta muzyka pisana i nie bronię się przed nią po prostu. Kocham ją i być może ona jest tak głęboko we mnie zakorzeniona, że również tych instrumentów takich właśnie etnicznych, ludowych oczekuję od siebie w ogóle na swoich płytach i brakowałoby mi, gdybym tam tej muzyki i tych instrumentów nie miała.
Zawsze się lepiej czujesz, jak to jest i uważasz, że to jest to, co ci gra w sercu i w duszy.
Tak, ja widzę wtedy rzeczywiście siebie, widzę swoje odzwierciedlenie, tak jak ta płyta, którą teraz właśnie wydałam, o której będziemy...
O której będziemy jeszcze mówić.
Tak, to ona się nazywa Po drugiej stronie lustra i to nie jest tylko jakby to, co się dzieje po drugiej stronie lustra, ale na początku popatrzyłam jakby na swoje odbicie i w tym odbiciu myślę, że nie podsumowuję swojego życia absolutnie, ale spojrzałam w ogóle, kim ty jesteś, tak? I myślę, że szczerze sobie odpowiedziałam i głośno sobie odpowiedziałam na kilka bardzo ważnych pytań i to jest również jakby to, tak, ja jestem folkową piosenkarką po prostu i tak już zostanie.
Mhm. Ale miałaś takie momenty w życiu, że chciałaś zniknąć, nie chciałaś już tego robić.
Tak.
Po współpracy z bratankami nie chciałaś już śpiewać tych korali ciągle.
Ja miałam przesyt, ale to był taki przesyt związany, myślę, że również z naszymi relacjami, które były wtedy i niezbyt sympatycznym rozstaniem, bardzo bolesnym dla mnie, bo nie miałam takich planów i myślę, że to wynikało z tego bardziej niż z jakiejś tam chęci porzucenia tego stylu. Ja jestem akurat osobą, która nie porzuca i czasami palę mosty oczywiście, jak już jest bardzo źle i to mi się zdarzyło może 2-3 razy w życiu. Natomiast tak to nie mogę odrzucać czegoś, co otworzyło mi drzwi, co daje mi możliwość tworzenia dalej, pokazywania piosenek, spotkania się z tobą i tak dalej. To Czerwone Korale to jest bardzo dla mnie ważna piosenka w życiu i ja nie mogę tego odrzucić. Poza tym mam wrażenie, że nie każdemu artyście się zdarza coś takiego i każdy artysta na pewno marzy o tym, żeby mieć jedną piosenkę, która przejdzie do historii muzyki.
Tak.
Czerwone Korale przeszły do historii muzyki, ja miałam 20 lat, była to moja pierwsza piosenka, z którą wyszłam w ogóle do radia gdziekolwiek, pokazałam piosenkę i ona przeszła do historii polskiej muzyki. I ja bardzo sobie tego cenię, że to jestem właśnie ja tym wykonawcą, że to ja zaśpiewałam tę piosenkę i ona mi będzie zawsze towarzyszyć.
Mhm.
Także ja mam ogromny szacunek do tej piosenki i do widzów, do słuchaczy, do widzów, którzy również jakby spowodowali to, że ta piosenka przeszła do historii.
Słuchaj, a urodziłaś się, ty pochodzisz z Zaolzia.
Tak.
To są cudowne okolice, tak? To krajobrazy i też taka trochę życie na pograniczu, tak? Bo tu jest z jednej strony Czechy i Polska.
Tak, Polska, Czechy i Słowacja z boku.
I Słowacja, tak?
Tak, ja mieszkam dokładnie w ostatniej miejscowości, przedostatniej miejscowości, ale ostatnim mieście w zasadzie, bo ten Jabłonków. To jest takie miasteczko małe, od którego moja miejscowość się odłączyła.
Mhm.
Ale myśmy całe dzieciństwo to byli Jabłonkowem. Jesteśmy teraz na wsiem, na wsi po czesku. Dużo ludzi pisze na wsi. <laughs> Na wsi, czyli na wsie. I to jest w zasadzie przedostatnia miejscowość już przed Słowacją. Przed Polską prawie też, więc jesteśmy...
To ty mówisz po polsku, czesku i słowacku, tak?
No słowacki mi towarzyszył całe dzieciństwo, więc ja znam słowacki.
Aha.
Myślę, że Słowak się domyśli, że nie jestem Słowaczką, ale znam słowacki, tak, potrafię mieć po prostu.
A takie życie, to też rozszerza perspektywy, mi się wydaje, tak? Trochę dystans nabierasz do tej polskości, bo tutaj, tak mi się wydaje, czym...
Wiesz, to jest tak, my byliśmy wychowani w bardzo trudnym terenie, jeśli chodzi o kulturę i o pojednanie, ponieważ Zaolzie jest terenem, gdzie mieszka 50 tysięcy Polaków i muszą żyć ze swoimi sąsiadami Czechami.
Mhm.
Na przestrzeni wieków, na przestrzeni dziesięcioleci, tak, <laughs> stuleci, ta historia tam się różnie układała.
Wiemy.
I w różnych sytuacjach politycznych najtrudniej mieli zawsze tamci ludzie, prawda?
Tak, mają pretensje do nas, no wiadomo. To...
Nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu sąsiad z sąsiadem muszą razem żyć.
Mhm.
I są pewne zaszłości, są pewne stereotypy, różnie się ludzie dogadują. Najważniejsze jest to, że chcą się dogadywać i że jakby władze, które tam są i mniejszość polska i Czesi, którzy tam są, to wyciągają do siebie coraz częściej rękę i to jest najważniejsze. Więc myśmy...
Szczególnie teraz, jak jesteśmy wspólnie w Unii.
Tak, i kiedy znowu poprzywracano przecież polskie nazwy, które tam tak średnio są jeszcze mile widziane, tak, i to tak właśnie muszą się docierać. Mi się wydaje, że to jest jeszcze na dziesiątki, dziesiątki lat, żeby ludzie zrozumieli, że po prostu i tak muszą razem żyć. I można do tego nabrać dystansu tylko w momencie, kiedy się wyjedzie, bo kiedy się jest tam na tym terenie, to się to bardzo mocno przeżywa, ale też ci ludzie tam żyją, na co dzień się z tym spotykają. Ja przez to, że wyjechałam i wiele, wiele lat mnie tam nie ma, to ja na to patrzę trochę inaczej, na to wszystko, co tam się dzieje i jestem bardzo, bardzo jakby bliska i polskiej kulturze, w której tutaj żyję od lat i już jestem Polką.
Ale widzę, jak mówisz o tym, jesteś bardzo zaangażowana emocjonalnie, co tam.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Mój ojciec był działaczem, był prezesem wszystkich Polaków tam na Zaolziu i od nas, jakby u nas w domu od najmłodszych lat ta polskość była, to właśnie to wspieranie kultury, wspieranie polskości i to było To był, mam wrażenie, dla mojego taty jeden z głównych celi w ogóle w swoim życiu. I nie jest mi to obce. Natomiast ja też nie odżegnuję się i nie odrzucam kultury czeskiej, bo uwielbiam literaturę, uwielbiam w ogóle sztukę czeską, uwielbiam kino i wychowałam się w tym kraju i miałam ogromne naleciałości, dopóki nie przyjechałam oczywiście do Polski i nie zobaczyłam tego, ponieważ to u siebie musiałam zobaczyć, że mój szyk zdania w mowie i w pisaniu jest czeski, mimo tego, że tam się uczyłam języka polskiego, chodziłam tam do polskich szkół.
Tak, ale
Więc ta kultura, tak, i wpływ kultury czeskiej miał ogromne znaczenie. I też to zrozumiałam dopiero wyjeżdżając do Polski i patrząc na siebie z dystansu, po prostu
no właśnie. Sobie wyobrażam to.
jak inną Polką w Polsce jestem.
Mhm. To widziałaś ten proces, jak się zmieniasz.
Tak, tak. I tą różnicę na początku, jak po prostu, jak od dziecka wmawiano mi, że jestem Polką, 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 tak? A nagle przyjeżdżam do Polski i mam wrażenie, że jestem zupełnie inna i że jakby gdzieś mi tej polskości po drodze jeszcze brakuje.
Właśnie. I jeszcze trafiasz, robisz karierę, masz 20 lat i dwie płyty, które robią furorę, platynowe i masz mnóstwo koncertów i to może być naprawdę wyczerpujące w tak młodym wieku.
I tak. Mhm. Myślę, że to jest akurat dobry wiek na takie szaleństwo, ponieważ ja się w ogóle, ja mam wrażenie, że mam taką obowiązkowość w sobie i że ja się chyba urodziłam do tego zawodu, ponieważ jest dużo ludzi, którzy charakterologicznie i emocjonalnie nie nadążają albo to nie jest dla nich. To jest dla mnie absolutnie życie.
Mhm.
Te hotele, koncerty, przejazdy, bus, mnie to w ogóle nie męczy. Ja mam w sobie...
Obcowanie z muzykami.
Tak.
Kumplowałaś się chyba z Jackiem Królikiem, tak? Czy, tak?
Nadal tak jest. Tak, kumplujemy się bardzo, rzeczywiście. Bardzo mi go brakowało przez kilka lat.
Znakomity gitarzysta.
Tak, pracujemy razem, jest szefem mojego zespołu muzycznym.
A
Także współpracujemy bardzo blisko i bardzo sobie cenię tę przyjaźń, ponieważ przeszliśmy już i kryzysy, <laughs> i bardzo dobre chwile. I mi się wydaje, że na tym też polega przyjaźń i wzajemne zaufanie.
czy to, że zaśpiewałaś, to były piękne dni, to było tak <laughs> z refleksją o tym, o bratankach, bo to było krótko po tym, tak?
To było dokładnie, to było w tym czasie, tak, kiedy <laughs> odchodziłam.
Zaśpiewałaś, tak, to były piękne dni, tak? Haliny Kunickiej, znany numer.
Trochę z przekorą, tak, <laughs> rzeczywiście.
Poznałaś panią Halinę, czy nie?
Poznałam i niezwykle sobie pani Haliny cenię i bardzo się cieszę, że mogłam zaśpiewać. Ona wtedy, ponieważ była gala, był koncert dotyczący tej płyty, właśnie to była płyta Ladies i była na widowni, więc o to trudniej mi się śpiewało.
Tak, bo jak jest ktoś, kto oryginalnie to śpiewa, to zawsze człowiek ma większą tremę.
<laughs> Dokładnie. Tak. Oczywiście.
Moim gościem w programie Taniec z Bryndalem jest Halina Młynkowa, która po Współpracy z bratankami, po tych dwóch płytach nagrałaś po jakimś czasie, jak wróciłaś po swoich rozmaitych przeżyciach, płytę Etnotekę, tak?
Mhm. Tak, ja jeszcze chciałam tylko sprostować jedną rzecz. Ja nagrałam z nimi 3 płyty.
O,
Ta trzecia, ostatnia też była ze mną nagrana, natomiast mój głos został skasowany i ja mam tę płytę w domu. Haha.
to będzie Biały Kruk, tak?
<laughs> No.
To będzie kiedyś bardzo cenna płyta.
Także mam tę płytę. Oczywiście wiem, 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 nie mogę nigdzie pokazać. Panowie, nie bójcie się. <laughs> Ale
Ale miałaś satysfakcję, że nagrałaś sama już potem Etnotekę, tak?
oczywiście tak, to długo to trwało, dłużej niż myślałam, niechcący, ale to była płyta, która rzeczywiście w duszy mi grała i z której jestem bardzo dumna, bo to jest taka moja podróż dookoła świata, moje przemyślenia, chęć pokazania wszystkiego po prostu po drodze, co robiłam, gdzie byłam.
Tak, bo twoim pasją jakoś podróże tak stały się też przy okazji, tak?
Tak, to znaczy to był taki czas, że ja miałam też, mogłam sobie na to pozwolić czasowo, wiesz, bo w tym momencie to jest to niemożliwe, ale w tamtym czasie ani nie koncertowałam, przygotowywałam te płyty i gdzieś tam po drodze znalazłam czas na podróże i one były dla mnie bardzo cenne, ponieważ ja w podróżach jestem bardziej obserwatorem i to bardzo dużo dobrego mi przyniosło dzięki temu jakby.
To rozumiem, że byłaś w Irlandii, tak? Bo ta ostatnia płyta, tak, o której teraz będziemy mówić, ta,
To już nie jest podróż, to jest powrót z wakacji, to tak to nazywam właśnie.
tak, bo ona jest w takim klimacie irlandzkim, tak?
<laughs> Tak, to jest cała płyta jest irlandzka i jest jakby nie odbiegam od tego stylu i powiem Ci szczerze, że na przyszłość chyba chciałabym zostać w ogóle w tej stylistyce muzycznej, bo bardzo, bardzo dobrze się w niej odnajduję jakby i emocjonalnie, i wokalnie, że mi się to dobrze śpiewa i po prostu gdzieś tam czuję, że to jestem ja i jest to odzwierciedlenie jakby tego, co mnie interesuje muzycznie, wokalnie, emocjonalnie, tekstowo, wiesz, bo to ta muzyka irlandzka ma to do siebie fajnego, że jest dużo bajkowości w tematyce w ogóle celtyckiej, prawda, i to mnie inspiruje bardzo do tego, żeby...
I tak jak spojrzymy, to muzyka popowa ile czerpie z muzyki irlandzkiej, bo tak tam się zaczęło, tak?
Tak.
Potem ta muzyka irlandzka się spotkała z muzyką, powiedzmy, bluesem.
Mhm.
To, co Van Morrison robił, to jest właśnie muzyka irlandzka połączona z bluesem i to wszystko miks.
To się potem, dokładnie, gdzieś to się miksuje i ja naprawdę uwielbiam tę płytę i to jest może taka megalomania teraz, ale gdzieś tam po prostu pracowaliśmy nad nią, może niedługo, ale jednak melodie, które były pisane dla mnie, te aranże, które już były aranżowane czy przez Leszka Wronkę, producenta, czy przez Dana Hadla, czy przez Jindrę Konira, to one są mi bardzo bliskie, ja się naprawdę w tym dobrze odnajduję i tak jak na przestrzeni tam w mojej przeszłości miałam różne podejście do różnych swoich piosenek i różne przemyślenia, o których nie muszę mówić, <laughs> tylko mogę sobie myśleć, to tutaj naprawdę jest to bardzo moje i bardzo mi w tym...
Jakby to powiedzieć, według mnie jesteś taką spokojną osobą, która wie, co osiągnęła i zna swoją wartość. Coś takiego czuję.
Wiesz, jest coś takiego, że ja mam ogromny, ogromny szacunek do tego, co mi się w życiu przytrafiło muzycznie i strasznie mnie to cieszy. I myślę, że jestem na takim etapie w ogóle życiowym, że to dostrzegam, że to zaczynam dostrzegać i dodaje mi to jakby muzycznie dużo dobrego, bo ja jestem spokojna rzeczywiście, to co mówisz. Ja znam swoje miejsce w muzyce, ja się nie boję o...
Mhm. Fajnie, że znalazłaś, bo najtrudniej jest szukać tego miejsca, a potem jak człowiek sobie uświadamia, to jest miejsce moje, to...
Mhm. Tak. Dokładnie, jestem spokojniejsza po prostu i mogę dzięki temu rozwinąć skrzydła muzycznie i jakby... I mi się wydaje, że to jest bardzo mądre to, co powiedziałeś. Najtrudniej w ogóle, największy niepokój jest, jeżeli ktoś nie wie, co chce robić muzycznie, tak? Bo ludzi, którzy fajnie śpiewają, jest naprawdę mnóstwo.
Mhm.
Ale żeby znaleźć siebie jeszcze, odnaleźć siebie w tym stylu muzycznym, być wiarygodnym, to już jest trudniej.
Tak, bo często o losach wokalistów, artystów decydują producenci, którzy nie zawsze wiedzą, co temu artyście gra w sercu tak naprawdę.
Mhm. Ale myślę, że to też wynika z tego, że ci artyści tego oczekują, że sami nie wiedzą, czego chcą, więc próbują to zrzucić na jakiegoś producenta i tak dalej, wiesz, bo
Tak zwykle bywa z tymi laureatami tych wszystkich talent show.
tak, i to po prostu...
Chyba ty brałaś udział w Bitwa, ale to było trochę inne.
Tak. To jest, wiesz, zupełnie inny program, bo to jest, ja uważam, że przede wszystkim muzycznie dla tych to jest największe wyzwanie, bo tam jest 16-osobowa grupa, gdzie ludzie wiedzą, że jak wyjdą, to zazwyczaj widoczny jest na przykład solista, tak?
Mhm.
Mają świadomość tego, że skupienie jest również na artyście, który ich prowadzi. I muszą tydzień ciężko pracować na to, żeby się zgrać. Tam nie jest tak, że sobie zaśpiewają piosenkę, fajnie, super, wezmą sobie słuchawki i z Whitney Houston na przykład kropka w kropkę albo jakoś tak podobnie spróbują to zaśpiewać. Tylko tam muszą pamiętać swoje głosy, muszą pamiętać swoje wejścia, nie mogą śpiewać za głośno, za cicho, muszą być wyrównani z całym chórem. To jest bardzo trudne i dla tych interpretów, i dla tych, którzy przygotowują. Dla mnie to była genialna podróż.
I też uczy pokory takiej, nie? Trochę tak, żeby współpracy z innymi.
Tak. Tak, a nie jest to łatwe dla nich, ponieważ każdy z nich się chce przebić, prawda?
Ale dla ciebie to też była jakaś, nie, przygoda, doświadczenie.
Dla mnie to była niesamowita szkoła, to był fenomenalny program pod tym względem. Dużo się nauczyłam. Od strony psychologicznej śmiali się ze mnie, bo ja czasami się spotykam z tymi ludźmi. Oni sami się śmiali w ogóle ze mnie, że jaki szalony zespół dobrałam. <laughs> I uważają, że tak, ja mam z częścią, mam cały czas kontakt.
A dalej się spotykacie, tak? To piękne.
W święta tam właśnie mam nadzieję, że mi się znowu uda, bo tam już piszą do mnie. Chciałabym się znowu z częścią spotkać, bo jadę na Zaolzie. Także jak mi się uda, to na pewno się zobaczymy, bo Ja co po niektórych bardzo lubię, po prostu się z nimi tam bardziej zbliżyłam. Ostatnio byłam w Katowicach, podpisywałam płytę, to również przyszła naprawdę też ta fajna grupa, taka, z którą też mam kontakt i strasznie ich lubię i naprawdę jakby jestem również fanem ich twórczości, bo oni w swoich regionach, myślę, są gwiazdami i to jest bardzo ważne, że jakby podtrzymują to i pracują ciężko i jest to dla nich...
To warto było, jednym słowem, dla nich i dla ciebie.
Warto było. Tak, tak. Ja uważam, że naprawdę to był fajny program i tym bardziej, że tak jak mówię, no po prostu oni musieli się tych piosenek troszeczkę inaczej nauczyć. Nie tam, że jeden staje i tam coś odśpiewuje, jakiś kolejny cover, tylko musieli się zgrać, trudnych głosów często się uczyć, musieli wspólne piosenki się uczyć jeszcze te, które tam były, bo za każdym razem przecież był wstęp. I śpiewali jeszcze oprócz tego jedną piosenkę, więc później pod koniec to już były 3 piosenki, które się uczyli. I w jeden tydzień to zrobić na głosy, szacun.
Moim gościem w programie Taniec z Bryndalem jest Halina Młynkowa, która kilka, można powiedzieć, tygodni temu, tak, wydała płytę Po drugiej stronie lustra.
Tak. Mhm.
Wspomniałaś tutaj o producencie, tak, o Leszek Wronka.
Leszek Wronka.
To jest człowiek, który robił dla Wondraczkowej, tak?
Dla Karla Gotta takie wielkie hity.
Dla Karla Gotta, tak?
Rzeczywiście, no myślę, że piosenki Leszka w ogóle spowodowały, że Helena po latach, później po upadku komuny, po takim wyciszeniu wróciła na scenę z wielką pompą.
Jak się z nim spotkałaś?
A więc powracamy znowu do bitwy na głosy, ponieważ Ewa Farna była wtedy, właśnie mieli wejść do półfinału i zaprosili mnie jako gościa. Tam spotkaliśmy się pierwszy raz. I mimo tego, że ja jakby znałam Leszka i jego dokonania, bo bardzo lubiłam słuchać kiedyś jeszcze w Bratankach jego płyty Olza, którą sam jakby wydał, taka instrument, no, świetna na orkiestrę w ogóle. Strasznie lubiłam tę płytę wtedy. To ja go znałam, a on znał znowu mnie jakby z twórczości, ale nie znaliśmy się osobiście, tam się poznaliśmy.
I co, nagrywaliście tę płytę w Czechach, tak? Czy...
Tak, w Czechach. Potem Leszek mi zaproponował, chwilę potem zaprosił mnie na spotkanie, zaproponował mi tę płytę, żebyśmy razem pracowali, no i potem przygotowania trwały rzeczywiście.
A jest jakaś różnica między nagrywaniem tam a tu?
Myślę, że jakby studia i tak dalej to jest na pewno bardzo podobnie, tylko że akurat tutaj trafiła się taka sytuacja, że wiesz, każdą płytę i każde miejsce tworzą ludzie.
Mhm.
Tam jest akurat genialny również realizator. Tutaj też są świetni, to nie chodzi o to, ale panowie są bardzo zgrani.
Przepraszam.
Widać, że współpracują razem od lat, że się doskonale znają, doskonale się dopełniają i ta współpraca była po prostu dla mnie niezwykle komfortowa. To po prostu, po pierwsze, Leszek jako producent wiedział, co chce od tej płyty, tak jeśli chodzi o od strony muzycznej, bo to było pierwszy raz widziałam prawdziwego producenta z prawdziwego zdarzenia, tak? Który wie, co robi, który ma to wypisane, który po prostu po kolei realizuje to, co sobie założył i jak ma to wyglądać, jakby, więc w tym był porządek wszystkim. I rzeczywiście i również nagrywanie wokali to była ogromna przyjemność i mam wrażenie, że przytrafiło mi się pierwszy raz w życiu to, o czym zawsze marzyłam na płytach. Żeby śpiewać tak emocjonalnie, jak zaśpiewałam na tej płycie. I to się udało.
O, to... Mhm. Ale to też pomaga to, że to są twoje teksty i
I strasznie mnie to cieszy.
Tak, myślę, że też.
Większość jest twoich tekstów, tak? Czy nie?
Większość jest naszych wspólnych w ogóle, bo ja akurat pisałam, być może coś tam, może wymyślałam, ale Leszek...
Mówią, znaczy, przepraszam, jeszcze nie słuchałem tej płyty, sorry, nie, ale śmieszne teksty, tak to śmieszne teksty i szybkie rytmy, gdzieś tak powiedziałaś.
To znaczy jest jeden taki śmieszny tekst, bo to jest o tym, żeby generalnie on wzbudza dość duże emocje, bo ja uważam akurat, że nie wolno podchodzić za bardzo na serio do tego. Ja nie uprawiam muzyki, która ma naprawić świat, tylko ma dać radość, tak? I tak jak ja muzykę kocham, to tak samo chcę po prostu, żeby ludzie kochali muzykę i żeby się nią bawili. I to jest tekst, gdzie...
Gdyby państwo zobaczyli ten uśmiech i w tej chwili, to każdy by się ucieszył.
<laughs>
Każdy by chciał być na moim miejscu tutaj.
Dziękuję ci bardzo. Ale wiesz, to jest taki tekst właśnie, że pytałam Leszka, jak napisał muzykę, mówię, ty o czym pisałeś? A on mówi, wiesz, to było takie, masz duży nos, jeszcze tak śmiesznie zaśpiewał przez ten telefon. A ja mówię, wiesz, to jest głupie, jak było ty to, co mówisz. I w tym momencie, jak tam potem się rozłączyliśmy, ja tak się zastanawiałam, ale czemu by nie mogła być jedna piosenka taka po prostu? Czy to wszystko musi być takie w ogóle wydumane i nie wiadomo co?
Oczywiście. Większość piosenek polskich jest o łzach, o tym, że czeka, tak, że dym nad miastem, a ona w płaczu, no tak.
Tak. Dokładnie, a tu jest po prostu, choć masz duży nos i wciąż drapiący wąs. Nie martw się i tak kocham cię, jak tylko się da.
Życiowa piosenka, no. No nie ma wąsa, no ale <laughs> na nos trzeba pracować.
<laughs> Dokładnie. Wiesz, kobiety, które cały czas po prostu mówią, Boże, Boże, jestem za gruba, a potem sięga po ciacho i go i tak zje, tak? I ja też to robię, tak? <laughs> Nie myślę, że jestem za gruba, Jezus Maria, żeby nie było znowu, że bo tu, że za chuda i coś tam.
Nie, ty masz taką figurę.
Ale generalnie sama to znam i z przeszłości i w ogóle jakoś tam, że człowiek ma jakiś problem, a i tak potem, i tak jakoś trzeba to olać, naprawdę cieszyć się tym życiem i nie przejmować się jakoś takimi rzeczami. Więc jakby o tym jest ta piosenka, tak?
Te irlandzkie rytmy, to fajnie, fajna taka piosenka, no, o tą radość głównie chodzi.
Tak, o tą radość dokładnie i w piosence singlowej tak samo, to jest aż do dna, tak? Cieszmy się w ogóle, czerpmy z tego życia aż do dna. Siedzieliśmy sobie z Leszkiem, piliśmy sobie wino, po prostu wypiliśmy go oczywiście aż do dna. I tak myślimy nad tym życiem, które po prostu gdzieś tam ucieka i okazuje się, że te niespodzianki w życiu, które są, że życie w ogóle nas potrafi zaskakiwać, pozytywnie nas potrafi zaskakiwać. I trzeba się cieszyć naprawdę do dna tym, co mamy i każdą tą chwilą, bo nawet jak szybko przemija, to warto ją zapamiętać, warto, że w momencie, kiedy jest fajnie, to zatrzymać to i przeżyć po prostu każdą sekundę.
Mhm.
To, co czasami się u nas, na naszej kulturze w ogóle zarzuca, prawda, że żyjemy przyszłością albo przyszłością.
Mhm.
Bądźmy tu i teraz.
Tak. Ktoś powiedział kiedyś, żeby to chwilę napisał, żeby za te piękne chwile tak Zachować jak te muchy w bursztynie albo takie, tak, żeby one tak były w nas.
Tak.
Ale Zbyszek Książek napisał jeszcze też tekst, tak, na ten, tak tradycyjnie, który...
Tak. Zbyszek, dokładnie. Zbyszek Książek to jest dla mnie już jakby człowiek z tradycją również i jakby bardzo bym chciała i myślę, że tak będzie na przyszłość, że zawsze gdzieś tam jego tekst jeden przynajmniej się pojawi i tym razem też tak jest.
A jak z promocją koncerty?
Koncerty mamy, przygotowujemy trasę koncertową na przyszły rok. Zapowiada się bardzo dobrze. Już tych koncertów jest sporo w tym momencie pozapisywanych. My tego jeszcze nie ogłaszamy na stronach internetowych, bo jeszcze za wcześnie, ale od przyszłego roku naprawdę ruszamy i robimy to, co ja kocham najbardziej, czyli to są właśnie koncerty.
Czyli zapraszamy na koncerty i jeszcze raz przypominamy, po drugiej stronie lustra
Zdecydowanie. Tak.
Halina Młynkowa taka jaka jest, cała piękna i w ogóle po drugiej stronie.
Tak. Tu i tam, ponieważ po drugiej
Trochę do Alicji od się to...
że Alicja w Krainie Czarów.
Tak.
Jest to taki czarodziejski świat. Jest to taki świat trochę realny, bo niektóre teksty są takie, wiesz, że one są dla mnie bardzo serca i są moje prawdziwe. I jest to sięgnięcie trochę do mojej duszy, takie zatrzymanie się w tym szybkim świecie i zobaczyłam siebie w środku i opisałam to. Ale też jest właśnie taka bajkowa, odważna, bardziej drapieżna, bardziej taka kocia kobieca i to wszystko, co czasami kryjemy w normalnym świecie, to jest w tamtej płycie.
Zapraszamy. Halina Młynkowa była gościem programu Taniec z Bryndalem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Naschledaną.
Naschledaną.
Taniec z Bryndalem w Radiu Z.